Siemaneczko, z tej strony Krystian. To będzie mój drugi odcinek. Też zagra zagramy sobie na Remicrafcie. Tak, Remicrafcie. <laughs> Mój serwerek ulubiony. Oczywiście to nie jest mój serwer. Hmm. Zobaczmy, kto jest na serwer. O, tylko ja. Widzicie, jak mi tutaj smutno samemu. Musicie wbijać na serwer. Oczywiście I P serwera będzie w, będo, będzie w e, opisie. S, e, subskrybujcie, łapkujcie, bo to bardzo motywuje do dalszego nagrywania. E, w nas, e, w następny, pod, następ, pod tym odcinkiem lub po poprzednim e, napiszcie, co, by, co byście chcieli, żebym na Remicrafcie robił. Albo co byście chcieli, żebym nagrywał. Oczywiście, nie? E, chciałbym wam pokazać moją działkę, tylko że nie tędy droga. Nie, nie, tędy, dobrze, dobrze. Zapamiętajcie drogę. E, tutaj mieszka nie wiem kto. Tutaj mieszkam ja. Tutaj mieszka nie wiem kto. Tutaj mieszka mister Adix, mój kolega. Tutaj Czalex także nagrywa. E, tutaj nagry-, tutaj Hitman ma działkę. No tutaj ja. No moja działka jest taka skromna na razie, bo dopiero zacząłem ją budować dzisiaj, tak dokładnie to tak dwadzieścia minut temu. Tak. Hm. No cóż, ale to jeszcze będzie wszystko lepsze, tam będą jeszcze kolejne w dół piętra, w górę i ogólnie wszystko tak. Na tym serwerze mamy warp sklep, warp parkour, warp nether, tak, nether też jest, działa wszystko. Yy, mamy warp, o, warp sklep, pokażę wam sklep. Ja mam blisko do sklepu. Tutaj mamy ładny sklep. Podoba mi się ogólnie architektura serwera. Yy, mamy drzewka. Yy, tutaj mamy wełnę. Tutaj różne bloki. Jest, jest drogo, ale tu się ze stack kupuje. Tutaj się nie da kupić jednej rzeczy, tylko tutaj się kupuje cały stack. O, jakaś droga nowa. Mm, zobaczymy, gdzie prowadzi. A, to prowadzi do sklepu. Hmm, szkoda. Wielka szkoda. Hmm, chciałbym też y, mój, y, zaprezent-, no nie zapre-, zareklamować moich kolegów. Polskiego Hitmi-, Hitmana. Jego kanał to y, Master Cox, y, Czalexa. Czalex, no Czalex, tak samo.
Też mam kolegę Skarpetę. O właśnie, jego działkę pokażę. Yy, Skarpeta mieszka... Mieszka tu. On jest taki leniwy. Się nie chce nic na działce robić. Um, co by to jeszcze? Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym robił na tym, czy żebym, nie wiem, odkrywał jakieś biomy nowe, żebym zrobił jakieś świątynie, jakieś budowle. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli. Hmm. Co dalej? Pokażę wam kościół. Mi się bardzo podoba ten kościół. Nie wiem, czy w sobotę zrobimy tutaj mszę o dziewiętnastej. Pamiętajcie, zapiszcie sobie albo gdzieś, że na Remicrafcie będzie w sobotę w tym oto tutaj kościele o... nie wiem, czy o dziewiętnastej, o szesnastej. O tak to zrobimy. O szesnastej będzie tutaj msza święta. Tutaj się wyspowiadacie i w ogóle. Yy, odcinek ten też się szybko skończy. W sumie już bym musiał teraz skończyć. Wiecie jak to jest, no jak ktoś nagrywa, wiecie jak to jest nagrywać to, yy, potem to jeszcze yy, wrzucać. Samo wrzucanie to chyba cztery czy ileś tam razy więcej, yy, dłużej trwa niż nagrywanie tego. Nagrywanie luz, wrzucanie nie. <laughs> To tutaj w kościele się pożegnam. A to chyba na strychu kościelnym się pożegnam. Tam jest tak fajnie klimatycznie. Jakbyście mieli jakieś pytania, to napiszcie, że jesteście moim widzem, Czaleksa albo kogoś, ogólnie kogoś, kto nagrywa, napiszcie, że jesteście jego widzem i możecie śmiało do mnie walić jakieś pytanie, czy ogólnie. A więc tutaj chyba skończę. Tak, tutaj raczej skończę. A więc yy, już się będę z wami żegnać. Yy, łapkujcie, subskrybujcie, bo to bardzo motywuje do dalszego nagrywania. Yy, mówcie, czy jakieś błędy robię, piszcie, czy yy, no, czy co byście chcieli, żebym nagrywał, yy, jakieś zadawajcie mi questy na Remicraft, no i w ogóle. A więc cześć, pa!